Witajcie moi drodzy. W dniu dzisiejszym zrobimy sobie jajecznicę. Jajecznicę taką, jaką gotują najlepsi kucharze na świecie. Jeżeli chodzi o składniki, e, będą to oczywiście jajka. Ja tutaj mam ich cztery, chociaż każdy robi według własnych preferencji. Wiadomo, że nie każdy naje się czteroma, a jeżeli robicie dla większej ilości osób, no to trzeba je pomnożyć. E, co dalej? Masełko, śmietana. Śmietanę mam tutaj osiemnastkę. Szczypiorek, który już wcześniej pokroiłem, żeby wam tutaj nie zabierać czasu głupotami. E, następnie pieprz, e, taki mielony oraz sól. Sól może być dowolna, sól morską akurat ja mam, ale wy możecie korzystać z dowolnej. E, na początku co? A, jeszcze jeżeli chodzi o narzędzia, które będą nam potrzebne, no to taka mini trzepaczka, ale może być też i widelec. Mm, łyżka i patelnia takiej odpowiedniej do ilości jajek. No to co? Przechodzimy sobie do robienia. Na początku oczywiście sobie przełożymy nasze jajeczka. Mm, mm, mm. No i po kolei rozbijamy. Uważajcie tylko, żeby wam skorupki nie wpadły, no bo jajecznica wtedy może e, robić wam psikusy podczas jedzenia. No i tak jak mówiłem, cztery jajka wrzucamy. Pyk. Dobra, cztery jajka mamy. Myjemy rączki. A, gdzie ja mam cholera ścierkę? Dobra, jest ścierka. Zawsze chyba cały czas mi suche ręce. I tak, e, niektórzy wiadomo, nadają, dodają sól na początku, niektórzy w trakcie, niektórzy na koniec, chociaż na koniec to chyba jest najgłupszy pomysł, ale no, dodajemy sobie soli. Tyle, ile każdy uważa. Ja troszeczkę lubię więcej. Dobra, pieprz zostawiamy sobie na później. Teraz nasze jajeczka. Ja jednak sobie użyję widelca. Zawsze to robię widelcem, nie wiem dlaczego tutaj akurat wymyśliłem tą trzepaczkę. Widelcem chyba będzie naj, najlepiej. Trzepiemy nasze jajeczka. Dobra, jeżeli chodzi o nasze jajka, są gotowe. Jest to <laughs> bardzo szybki, szybki przepis, więc tu nie, nie ma dużo kombinowania. Wydaje mi się, że z tego miejsca możemy sobie już przejść do naszej patelni, no bo tutaj więcej kombinacji nie ma jak samo trzepanie jajek. Dobra, jeżeli chodzi o patelnię, no to tak jak mówiłem, odpowiednio do ilości e, jajek. Stawiamy sobie patelnię, wrzucamy sobie masełka. Podzieliłem to na dwie części, ponieważ drugą część będziemy wrzucać jeszcze w trakcie. Czekam, aż nasze masełko się pięknie roztopi. Pamiętajcie, generalnie jeżeli chodzi o jajecznicę, mm, robimy ją na minimalnym ogniu. Ja wiem, że to nie jest żadna, e, żaden wyczyn zrobienie jajecznicy, jednak no, jest jajecznica, jest jajecznica. I nie robię jej bez powodu, ponieważ byłem w wielu miejscach, w restauracjach, w hotelach, gdzie ta jajecznica naprawdę dawała dół.
E, I nie wiem dlaczego, czy to ze względów oszczędności, czy ze względu czasu, czy no nie, nie są w stanie po prostu e, zrobić takiej jajecznicy. Nie wiem. No chyba że sama nieświadomość, ale no jeżeli ktoś jest kucharzem, to powinien wiedzieć, jak zrobić tak podstawową rzecz jak e, jajecznicę. Dobra, tutaj powoli już nasze masełko się rozpuszcza. Dobra, wlewamy jajeczka. I teraz słuchajcie, na malutkim gazie. Też nie za małym, żeby wiadomo się to nie robiło pół godziny, tak, bo to nie o to chodzi. Ważne, żebyście mieli po prostu nad tym kontrolę. Mieszamy. Pamiętajcie, żeby cały czas przy tej jajecznicy być i cały czas ją mieszać, żeby ona się nam za bardzo nie ścięła, bo ona ma być kremowa, e, delikatna, a nie suche wióry, jak to czasem można spotkać. Jeżeli wy kiedyś spotkaliście jakąś świetną jajecznicę w jakiejś restauracji, to mi napiszcie gdzie, to, to chętnie odwiedzę i skosztuję, bo no przyznam się szczerze, no nie jadłem nigdzie e, takiej jajecznicy, jak tutaj właśnie wam prezentuję. Więc jeżeli taką znacie, to piszcie w komentarzu. I oczywiście pamiętajcie, żeby zostawić kciuk w górę. Dzięki temu ja wiem, czy wam to się w ogóle podoba, co ja nagrywam, co ja robię, czy chcecie tego więcej, czy, czy mam w ogóle skończyć z tym i nigdy więcej tego nie robić. Nie no, żartuję, tego nie będę robił. Dobra, e, nasza jajeczniczka już się tutaj powoli ścina. Czas na masełko. To jest, słuchajcie, to jest e, wyścig z czasem normalnie. Wyścig z czasem. Trzeba uważać po prostu, żeby nie spieprzyć tego. Bo perełka będzie zła, jakby jajecznica nie, będzie niedobra. Prawda, perełko? Ja żartuję, nie ma jeszcze. Sam dla siebie robię. Mieszamy i patrzcie, ja cały czas mieszam. Cały czas jestem tutaj e, w tym miejscu. Jak nasze masełko się roztopi, to dodamy sobie trochę pieprzu. O, dobra, jest. Ja cały czas na minimalnym gazie, na najmniejszym jaki to jest możliwe. Dobra, troszeczkę szczypiorku dodajemy. Pieprzu. Już wiadomo, każdy tyle ile lubi. I łyżeczkę gdzie mam? Mam łyżkę. I dodajemy śmietanki. Ja tutaj mam śmietankę e, osiemnastkę. Ach, jak zwykle nabrudziłem. I taka będzie najlepsza. Dodaję krem, kremowości tego dania. Dobra. No, wygląda to zacnie. Mam nadzieję, że nie dałem za mało soli. Znaczy, to akurat nie jest problem, bo zawsze można sobie dołożyć tej soli. Jednakże jeżeli dodacie za dużo, no to ziemniaka tu nie wsadzicie. Widzicie, to nie jest łatwa robota.
Ale jest cudownie, już widzę. Mm, ten zapach, słuchajcie, to jest niesamowite. Dobra, jajecznicę mam gotową. Możemy sobie ją na razie odstawić i przejdziemy do następnego czynu. Teraz tak, chleb mam, bardzo dobry z piekarni sobie kupiłem. Co prawda już, co prawda już troszeczkę podjadłem, bo nie mogłem się do, doczekać. Dobra, możemy sobie go tak przekroić. O, no wiadomo, żadna filozofia krojenia chleba. O, mamy nasz chlebek, talerzyk, chlebek tu i możemy nakładać nasze cudo. Boże, jestem pełen podziwu. O, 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 nie wypadaj. Dobra, nic się nie stanie. Uff. Zawsze mam problem z tym, żeby danie ładnie wyglądało, ale cały czas nad tym pracuję. Dodajemy pieprzu. Ja lubię dużo pieprzu i jeszcze do dekoracji i smaku dodatkowo szczypiorek. Ach, pięknie. Jeszcze można było coś tutaj na czubek, jakąś perełkę posadzić. Jemy. Słuchajcie, kochani, nie mogę się powstrzymać. Yy, muszę, muszę to skosztować już. Troszeczkę stąd sobie wezmę. Mm. Niebo w gębie. Smak jest tego nie do opisania. Musicie koniecznie spróbować yy, tego przepisu. Powiem wam, że to jest chyba najlepsza jajecznica, jaką w życiu jadłem. Bo nawet nigdy wcześniej nie zrobiłem tak dobrze. Miałem obawy, bo robiłem to naprawdę w ekspresowym tempie. Wow! Wow! Mmm. Mmm. Spróbujemy jeszcze z chlebkiem. No, tutaj taką większą część. Słuchajcie, popełnicie grzech, jeżeli tego nie zrobicie. Możecie zachwycić swoje perełki, swoich mężów. Super. Kochani, dziękuję, że oglądaliście. Fajnie, że jesteście ze mną. Jeżeli film się wam podobał, jeżeli przepis również, mm, dajcie znać, czy będziecie robić. Mm, I koniecznie łapka w górę, tak żebym ja wiedział, czy ja mam to nagrywać dla was, czy, czy jesteście tego spragnieni, czy nie. No i co? Miło was widzieć jeszcze raz. Dziękuję i do zobaczenia następnym razem.